I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep.
O, o, to już jest rano. Ach, jestem taka zmęczona. No, mi to mówisz, czy to chociaż dzisiaj do pracy nie idziesz, bo sobie wolne wzięłaś. Ach, już nie wymyślaj. Ja muszę się ubrać, ogarnąć i idę do pracy. No dobrze, no to weź sobie rzeczy i się ogarnij. No właśnie, dobra, ja idę. No dobrze, to pójdę obudzić dziewczynki. Firana otworzoną. Dzień dobry, dzieci, dzień dobry. Pora wstawać, słoneczko już zaświeciło. O, cześć mamuś. Co tam? No pora wstawać, bo już e, słońce zaświeciło i będziemy dzisiaj sobie spędzać razem dzień. Jej! Wstawaj, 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 wstawaj. Jagoda, no nie szkodź po mnie. No chodź, dzisiaj nowy dzień i się można pobawić. <laughs> Ale masz śmieszną fryzurę. Ach. No nie każdy musi mieć tak ładne włosy jak ty, że tobie się tak nie ten, nie tentegują. Mm. Chodź. E, kochanie, kochanie, już pójdę do pracy. Dobrze, pa tato, pa. No papa. Ech, no dobrze, usiądźcie sobie tutaj. Ja muszę siusiu, no to zrób siusiu, a ja w tym czasie tutaj ciebie uczeszę. Szczotka do włosów i czesanko. Przy, z przepaską wyglądasz ślicznie. Dziękuję, mamuś. To jakie dzisiaj plany? Najpierw to my musimy się wszyscy ubrać w sumie. No właśnie, ty mamuś też musisz. No właśnie. Pomóc wam się ubrać, czy dacie radę same? Same damy radę. Tak. A poza tym e, nie przywitałyśmy się jeszcze. A z kim? No z widzami. A no tak. Cześć wszystkim. E, dzisiaj, e, dzisiaj pokażemy wam, jak spędzamy dzień. Tak. E, musimy się najpierw przedstawić jeszcze. No tak, no tak. Ja jestem... Ja jestem Jagoda. A ja, a ja jestem Kornelia. E, mam nadzieję, że podobają wam się nasze imiona, bo nam się bardzo podobają. No dobrze, ja dzisiaj ubiorę się e, w moją ulubioną białą bluzkę i do tego żółte e, spodenki.
A ja ubiorę się w mój ulubiony bialutki sweterek. E, takie, patrzcie, tu mam, e, nie wiem, czy je widać, czy nie. Mam takie pomarańczowe leginsy i do tego moją taką torebkę z żabką. I do tego założę moją ulubioną spinkę. Wygląda super. Ty też, Jagoda. Dzięki. No dobrze, e, chodźmy lepiej do mamy, bo pewnie się będzie złościć, jeśli, za, jeśli nie przyjdziemy. No pewnie tak. No cóż, dzieci się ubierają, ja też bym musiała. E, chyba dzisiaj założę moją sukienkę, albo może tak bardziej się ubiorę. E, co powiecie na to, widzowie? Do tego moje okulary. E, włożę to tutaj tylko. Chyba dobrze wyglądam. No cóż, pójdę po dzieci. Dzieci, dzieci, chodźcie już. Dobrze, mamuś? Tak? No dobrze, dzieci. Zasiadłyście już do stołu, ja uszykuję nam na śniadanko. Co byście chcieli na śniadanie? Eee, mm, kanapkę, tą, tą wiosenną, co zawsze robisz. Aha, no dobrze, to już robię wam kanapki. No więc tak, dzieci, to już wam robię kanapeczki. Do, jak to powiedziały dziewczynki, wiosennych kanapek. Potrzebny jest pomidor, ser, ogórek, e, szynka, no i sałata. Wszystko trzeba włożyć do bułek i wyjdzie nam przysmakowity, przysmakowita bułeczka. Przy, przez dziewczyny nazywana kanapką wiosenną. Dziewczynki, kanapki gotowe. Jej, miam. Zaleję wam herbatę, bo już chyba jest dobra. Czarna herbatka bez niczego. Dla ciebie, Jagoda. Zielona herbatka dla ciebie. Dziękuję, mamuś. A ja sobie zrobię kawusię. No. Widzę, że mamy tego samego koloru. Tak, tak. Już idę przynieść kanapki. Mniam. Dziewczynki, muszę tylko tutaj zostawić jeszcze kubek. I gotowe. Ech. Pierwsza kanapeczka dla ciebie. Dziękuję. Druga kanapeczka dla ciebie. Dziękuję. I kanapeczka ostatnia dla mnie. No cóż, dzieci, to smacznego.
Mam nadzieję, że smakowało Wam. Tak, mamuś, tak, było przepyszne, przepyszne. To dobrze, to super. Włóżcie zaraz naczynia do zmywania. Dobrze, mamusiu. Tak. Mamuś, a co z tamtą bułką? A to jakbyście jeszcze miały ochotę, to sobie możecie później wziąć. Jest już przekrojona na pół, więc możecie sobie tak wziąć jedna jedną połówkę, druga drugą. Fajnie. No, super. Ja się jeszcze Wam nie przedstawiłam, moi kochani. Jestem Magda. Yy, I pokażę Wam jeszcze, jak wygląda nasz dom. Tutaj mamy taki nasz malutki tarasik. Yy, To nie jest w sumie taras, bardziej taki balkon, ale sobie go tak ładnie urządziliśmy. Dziewczynki uwielbiają patrzeć na gwiazdy w nocy. Tutaj jest salon, tutaj, jak już widzieliście, kuchnia. Obok jest łazienka. Dalej jest moja sypialnia oraz Huberta, czyli tak ma, tak ma na imię mój mąż. A tutaj jest pokój dziewczynek. Ale tutaj wasz, ich pokój pokażę już one same. Może kiedy indziej. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i chcecie więcej takich odcinków w, z naszym udziałem. Ale to jeszcze nie wszystko, bo odcinek się nie skończył. No cóż. Mamusiu, mamusiu, no tak, e, bo możemy chwilę pobawić się w pokoju. No pewnie, ja w tym czasie chyba pójdę kupić, bo widzę, że mamy pustą lodówkę. Okej, spoko. A ile ci nie będzie? Chwileczkę, chwileczkę. E, chcecie jakiś jogurt albo coś? Tak, tak. No dobrze, to chodźcie, odprowadzę was do pokoju. No, pobawcie się tutaj, a ja wezmę torbę i sobie pójdę na zakupy. Torba. Mamy taką skrytkę, bo dzieci często lubią grzebać u mnie w szafie i jeszcze przez przypadek gdzieś wzięły, by zgubiły. I tyle by z tego było. No cóż. Pa, pa dzieci. Pa mamo. Do zobaczenia, kochani widzowie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pa, pa.